Cześć, z tej strony Bracia Okoń. Dzisiaj jesteśmy na Parnicy. Będziemy próbowali złapać jakiegoś większego okonia albo małego sandacza. Zapraszam do oglądania. Jak widać, mamy 7. godzinę. Jest bardzo, ale to bardzo duża mgła. Mała widoczność. Dlatego na początku założyłem takiego shadtiza biało-różowego. Na początku spróbuję złowić jakiegoś okonia. Może potem spróbujemy sandacza. Rzucimy wzdłuż brzegu. O! Było odprowadzenie okonia. Nieduży, myślę, że z 20 cm. Zmienimy sobie shadtiza na takiego Lucky Johna Minnow w kolorze perełki, 3 gramy. Zobaczymy, może to przyniesie jakieś efekty. Taka gumka leci do wody. Pierwszy rzut nową gumką. Poleciała.
Są to jedne z pierwszych dni takich dosyć zimnych, ponieważ jeszcze wczoraj mieliśmy no grubo ponad 20 stopni. Także zobaczymy, jak to będzie. Zmieniłem na Fish Huntera, na którego miałem dosyć dużo okoni w poprzednich odcinkach. Zobaczymy, co na niego uda się złowić. Rzut wzdłuż brzegu. Pójdziemy na kolejną miejscówkę, ponieważ tamta nie przyniosła żadnej ryby. Zobaczymy, tutaj są takie fajne trzcinki. Może coś się spod nich uda wyciągnąć. Pierwszy rzut na drugim miejscu. O, idealnie. Jest, siedzi okoń. Przy samym brzegu wziął. O. Włożę go do podbieraka, żeby się nie wypiął. Taki dwudziestak, myślę. Ale całą gumkę zassał. Zobaczymy, czy się uda wyjąć rękoma. Taki ładny okoń. Ładnie wziął. Leci do wody. Leci. Poszedł. Mamy pierwszego okonia. Nie był jakiś największy, ale już jakoś tam walczył. Więc jest pierwszy okonek. Wrzucamy dalej.
Jest. Siedzi okoń. <gasps> Wypiął się. Kurczę. Też taka dwudziestka. Stoją przy liliach. Mam nadzieję, że było widać na kamerze. Najprawdopodobniej tak, ponieważ był już przy samym brzegu. Ale jak widać, nie trzeba daleko rzucać. Postanowiłem, że obrzucam ten cały brzeg tutaj. Będę tak co 5 metrów się zatrzymywał i rzucał.
Jest! Co to jest? Mamy szczupaka. Mamy szczupaka. Uuu. Malutki. Zejdę. Mam nadzieję, że się nie urwie. Mamy szczupaka. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, malutki. Jest! Siedzi szczupak. Myślę, że taka 40, ale cieszy. Zaraz ją zmierzymy. Gdzie tu jest jakaś trawka? O, tu jest. Trochę trawy. Mamy szczupaka. Nie spodziewałem się, że szczupaki mogą pod takim czymś być. Ale było jedno wyjście sandacza i teraz było drugie wyjście szczupaka. Naprawdę, te ryby są takie ciepłe, nie wiem. Ale jest szczupaczek. Tylko mi nie urwij ogonka, proszę. O. Guma cała poharatana. Spokojnie, zaraz cię wypuścimy. Zmierzymy go. Myślę, że coś około 30. No, 36. Mamy takiego pistolecika. Maluszek, bo maluszek, ale jest. Wypuszczamy go. Wypuszczamy. O, proszę bardzo. Zwracamy mu wolno. O, poszedł. Dobra, a więc to na tyle z naszego łowienia. Wpadł jeden szczupak, jeden okoń. No, generalnie uznaję wyprawę za udaną. Jeżeli chcecie więcej wypadów na parnicę, zostawcie suba, lajka i dzwoneczek.